Cześć, witam Was na kanale Pitstop. Dzisiaj po raz kolejny testujemy chiński samochód. My już z Maciejem rozważamy taką sprawę, czy nie jechać sobie do chińskiej ambasady i nie złożyć papierów o chiński paszport, bo tyle jest u nas chińszczyzny. Ale nad tym się jeszcze zastanowimy, bo Chińczycy chyba nie mogą z Chin w ogóle wyjeżdżać, prawda Maciek? No, wydaje mi się, że nie, więc taki paszport jest mniej wart niż nasz europejski, ale wracając do motoryzacji, dzisiaj uzupełniamy nasz przedostatni film odnośnie modelu Seal U. Tym razem testujemy wersję spalinową, a dokładniej wersję plug-in.
W tym teście będziemy się głównie skupiać na właściwościach jezdnych tego samochodu, porównując go do wersji Seal U, czyli tej całkowicie elektrycznej. Chcemy mianowicie porównać napęd elektryczny, którym już jeździliśmy, oraz ten, który jest hybrydowy. Ale także mamy dzisiaj nieco lepsze warunki z naciskiem na nieco, bo jak widzicie aura nie sprzyja. Natomiast jest wystarczająco dobrze, aby porównać, a raczej pokazać Wam ten samochód z zewnątrz, czego zabrakło ostatnio. Oczywiście w środku samochód też Wam pokażemy, ale no tam nie należy się spodziewać rewolucji, no bo to jest ten sam model, więc większość będzie ta sama. Skoro już jesteśmy z przodu samochodu, to tutaj sobie zacznijmy. Wygląd tego samochodu to jest oczywiście kwestia subiektywna, czy komuś się podoba, ale ja uważam, że jest naprawdę ładny, estetyczny, jest taki nienarzucający się, ale także dobrze wpasowuje się w całą filozofię marki. To znaczy, mamy tutaj oczywiście charakterystyczne dla B Y D reflektory przednie w kształcie takiej litery C i to jest spoko, ale to, co już nie jest tak fajne, to jest, że zarówno tutaj właśnie przy lampie oraz tutaj niżej na zderzaku mamy fejkowe wloty powietrza. One wyglądają y, z czarnym lakierem nawet spoko, to znaczy po prostu nie rzucają się w oczy, tak? Są y, takie zamaskowane. Natomiast generalnie w takim samochodzie myślę, że to jest trochę niepotrzebna cecha.
Słuchajcie, to co ja bym zmienił odnośnie wyglądu tego samochodu, bo tutaj jest naprawdę sporo chromu. Z przodu jest chrom, tutaj jak sobie przejdziecie z boku, to na dole jest chrom, na górze jest chrom, klamki chromowane. Ja chciałbym, tak sobie marzę, żeby w konfiguratorze B Y D był jakiś taki pakiet black i pakiet Turbo Black, żeby można było sobie to zrobić po prostu wszystko na czarno.
O! Dobra, było. Ogarnę to. Czerwony kapturek, czarny kapturek. Z tyłu samochodu dzieje się najwięcej, ponieważ mamy oczywiście na górze spoiler, który ma ukryte światło stopu. Jest dosyć mocno pochylona ta szyba, mimo tego, że to nie jest nadwozie coupé. To, co było z przodu. Mamy także fejkowe wyloty powietrza, również tutaj zamaskowane, więc mi to tak bardzo nie przeszkadza. No i najfajniejszy feature to jest oczywiście ta, ta listwa, która przechodzi przez całą szerokość samochodu i spróbuję Wam ją pokazać, ale ona nie współpracuje, tak? Okej, przy okazji od razu widać, że mamy płynący, czy też pływający kierunkowskaz. Spoko, to jest zawsze na plus, ale ja bym chciał... O! Coś się dzieje, coś się dzieje. To jest fajne, ładnie wygląda, są kropelki wody, to znaczy te kropki One mają imitować kształt kropli wody, więc to jest akurat na plus i oczywiście oznaczenie, jaką wersją tutaj jedziemy, czyli Seal U D M I.
W tym modelu bagażnik ma pojemność czterysta dwadzieścia pięć litrów i mamy taką podwójną chińską podłogę. A dlaczego chińską? Kurde, czekajcie, czekajcie, już to naprawiam. Dlatego, że ta podłoga nam robi dosłownie dwa centymetry różnicy. Tak mamy w tym wyższym ustawieniu, a tak w tym niższym. Nie wiem, może w Chinach dwa centymetry to dużo, w Polsce chyba nie za wiele. Słuchajcie, i tym chińskim przyciskiem zamykamy klapę i idziemy sobie do środka. Krótko Wam opowiemy, co w środku i jedziemy zobaczyć, jak tym się jeździ.
Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, tutaj nie będziemy za dużo opowiadać, ponieważ jest to kopia tego samego wnętrza, które widzieliśmy już w Seal U elektrycznym. Mianowicie mamy bardzo przyjemną skórę, która jest ekologiczna, ale naprawdę tego nie czuć pod palcem. Można mieć bardzo fajne kolory oraz wzory tapicerki na fotelach. To wygląda naprawdę ciekawie. No i do tego ekran oczywiście charakterystyczny dla B Y D. Swoją drogą patrzcie, bo jeździmy tym samochodem od paru dni i on jest na maksa obpalcowany. Ta konsola środkowa, ten tunel środkowy również jest taki sam jak w modelu Seal U oraz w innych modelach B Y D, więc tutaj po prostu jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego wnętrza, to zobaczcie nasz film poprzedni z wersji elektrycznej, bo tam bardzo dużo czasu poświęciliśmy na opisanie Wam właśnie tego wnętrza.
Słuchajcie, my za chwilę siadamy do samochodu, bo żeby się przejechać, bo jest naprawdę kurwa zimno. Ale zanim to zrobimy, to przerwa tradycyjnie na Mango Telezakupy, bo lubimy też niemieckie auta, one sporo palą, więcej niż te chińskie, więc potrzebujemy po prostu pieniędzy i subów. Subskrybujcie nasz kanał i zostawiajcie komentarze.
W B Y D Seal U D M I mamy dostępne dwa napędy. Słabszy, czyli wersja Boost, oraz mocniejszy, czyli wersja Design. My tutaj mamy wersję mocniejszą Design, czyli mamy napęd na cztery koła, takie też jest oznaczenie na klapie bagażnika. I tutaj to działa w ten sposób, że jest spalinowy i elektryczny silnik z przodu oraz elektryczny silnik z tyłu. Łączna moc to jest ponad trzysta dwadzieścia koni. Natomiast jest także wersja Boost, która jest słabsza. Ona ma napęd wtedy tylko na przód, czyli jest pozbawiona tego silnika elektrycznego, który napędza tylną oś i tam mamy chyba dwieście osiemnaście koni, to znaczy dwieście kilkanaście, nie pamiętam dokładnie czy osiemnaście. My sobie jedziemy tą wersją z napędem na cztery koła i to jest duży plus, ponieważ tutaj mamy styczeń w Polsce, pogoda jest jaka widzicie. <laughs> Już się odzywa ten, nie wiem, wiecie, hej Mercedes, tylko w wersji B Y D. Pogoda jest jaka jest, za oknem naprawdę nie jest kolorowo, w nocy padało dużo śniegu, ale dziś już jest na delikatnym plusie i to wszystko się totalnie rozpuściło, więc napęd na cztery koła w tym samochodzie dzisiaj na pewno odda i będziemy to testować. Póki co jedzie się bardzo spokojnie, bardzo dobrze i elegancko. Na ekranie, który jest przede mną, bardzo dużo się dzieje i tu jest w ogóle strasznie dużo kolorów, bardzo dużo ikon. Na pewno jest to kwestia przyzwyczajenia, ale jak nie jeździ się tym samochodem na co dzień, tylko tak z doskoku jak ja teraz, no to można się troszeczkę pogubić. Fajne jest to, że ten samochód pokazuje Wam, jakie macie aktualne ciśnienie, w oponach oraz temperaturę, czyli to jest normalnie feature ze sportowych samochodów, typu wiecie, Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy czy coś takiego. To jest spoko, no bo jednak zwiększa to w jakiś sposób bezpieczeństwo. Dodatkowo można tutaj sobie zobaczyć oczywiście zasięg, jaki mamy na benzynie oraz zasięg elektryczny. O tym warto także wspomnieć, że bateria w tym samochodzie jest dosyć spora, ponieważ ma ona osiemnaście kilowatogodzin, co w takich optymalnych warunkach, albo powiedzmy zbliżonych do optymalnych, czyli zdecydowanie nie takich jak dzisiaj, może nam dać nawet osiemdziesiąt kilometrów zasięgu na energii elektrycznej i to jest naprawdę dużo jak na plugina. Może nie jest to jakiś rekordowy wynik, ale zdecydowanie można sobie po mieście pojeździć tylko na prądzie. Ciekawe są także tutaj tryby jazdy, ponieważ pamiętam, że w wersji elektrycznej, poza tymi standardowymi, czyli tam był Sport, Normal, Eco, był także tryb Snowfield na śnieg. Tutaj mamy również Snowfield, ale poza tym mamy jeszcze Sandland i Muddyland, czyli na piasek i na błoto. Każdy tryb ma swoją własną ikonkę tutaj na ekranie przede mną, ale dodatkowo jeszcze zmienia się to tło. Te wszystkie informacje, które są wyświetlane, są na jakimś tle i w tym momencie na przykład jedziemy w trybie na piasek i przede mną jest jakaś pustynia. To jest oczywiście detal, to jest szczegół, no ale można powiedzieć, że cieszy oko.
To jest pustynia?
No nie wiem, tak powiedziałem. A co to jest, jak nie pustynia? To, czego byłem bardzo ciekawy w tym samochodzie, porównując do wersji elektrycznej, to jest zawieszenie, ponieważ tam najbardziej zapadło mi w pamięć takie pływające zawieszenie, bardzo miękkie. Ja nawet je określiłem, że ono było jakoś gumowe czy baloniaste, coś w tym stylu i tutaj jest dokładnie to samo. To znaczy jest po prostu mega miękko. Nie ma czegoś takiego jak jakieś nierówności dla tego samochodu, nie ma czegoś takiego jak jakieś dobijanie. To jest bardzo przyjemne, bo się po prostu płynie, nawet bym powiedział, że się leci. Co się z tym wiąże? No to to, że to zawieszenie jest mało sztywne, to znaczy na jakichś zakrętach i w tego typu sytuacjach ono się dosyć mocno przechyla, to znaczy ta buda się mocno przechyla, ponieważ to zawieszenie pracuje. W samochodach innych marek, często jest to spotykane w markach premium, jest dostępna taka opcja jak zawieszenie adaptacyjne. Jest to taka funkcja, która właśnie niweluje przechyły zawieszenia na zakrętach. Działa to w ten sposób, że komputer pokładowy czy po prostu samochód wie, z jaką prędkością jedzie i w jakim znajduje się zakręcie, to znaczy jak mocno przechylona jest kierownica i w ten sposób jest w stanie dostosować i usztywnić zawieszenie w tych miejscach oraz w takim stopniu, aby cała ta buda nie chodziła, czyli żeby po prostu em, pasażer w środku miał odczucie takie, że cały czas jedzie prosto. I jeszcze jedna rzecz, o której nie mówiliśmy w ostatnim teście, to może być dla Was nowość, to jest wyciszenie tego samochodu. Jest na bardzo przyzwoitym poziomie. To znaczy, oczywiście mamy tutaj do czynienia z y, dużym samochodem, który nie będzie miał najlepszego opływu aerodynamicznego. Sam w sobie kształt jest jak najbardziej opływowy i to Zdaje egzamin w ten sposób, że przy takich normalnych prędkościach miejskich typu no, pięćdziesiąt sześćdziesiąt to jest mało, ale powiedzmy takich wyższych typu osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy sto, tutaj absolutnie nie ma najmniejszego problemu. Jest naprawdę bardzo komfortowo. Na autostradzie nie jechałem tym samochodem, więc nie mogę się wypowiedzieć o prędkościach sto czterdzieści czy może nawet wyższych, ale jak się jeździ po mieście siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy coś w tym stylu dziewięćdziesiąt do stu, to jest naprawdę bardzo przyzwoicie. Absolutnie nie powiedziałbym, że jest tutaj słabe wyciszenie. Odkryłem coś mega ciekawego, co mnie zastanawiało przy teście elektryka, mianowicie tutaj w prawym y, górnym rogu ekranu jest y, jakieś oznaczenie pochylenia. Ja nie wiedziałem, do czego to dotyczy, bo to jest w stopniach. Myślałem, że to może dotyczyć kąta pochylenia ekranu, ale takiej funkcji nie ma. I teraz jak jeździmy sobie po Warszawie, to zauważyłem, że to się zmienia wraz z tym, jak my podjeżdżamy pod górkę albo zjeżdżamy z górki, to ewidentnie musi być po prostu kąt pochylenia nawierzchni, po której się akurat poruszamy. Zaraz będziemy wjeżdżać na dosyć stromą górkę, więc to sprawdzimy, ale jeżeli to jest rzeczywiście to, co myślę, no to jest bardzo fajny feature, taki mocno terenowy, no nie, który się kojarzy z takimi, nie wiem, Range Roverami albo z G-klasą, więc to by było ciekawe.
Słuchajcie, w tym modelu to jest pierwsza rzecz, którą ja kiedykolwiek widzę w samochodzie, może nie wiem, niewiele widziałem, ale w Tesli chyba nawet tego nie ma. Parkując, na ekranie pojawia wam się odległość po, po raz kolejny w chińskich centymetrach od przeszkody bądź od innego samochodu. Ale to co ważniejsze i to co dotyczy jazdy, ja wczoraj ten samochód zabrałem na taki dłuższy test, bo jechałem z Warszawy do rodziców, to jest około sto pięćdziesiąt kilometrów. Zresetowałem sobie spalanie i powiem od razu, że to nie było łatwe i tutaj po raz kolejny wracam z motywem Tesli, która jest jakimś odnośnikiem dla tego samochodu. Spalanie resetuje się na ekranie. Mi osobiście brakuje takiego przycisku, który byłby na kierownicy i mógłbym z nim zresetować spalanie. Ale tak, jeżeli chodzi o samo spalanie i odczucia z jazdy, to powiem Wam teraz, bo sobie to od razu sprawdzimy, jakie jest spalanie, bo ten model pokazuje spalanie, spalanie z ośmiu tysięcy kilometrów to jest pięć, sześć i cztery dziesiąte litra, więc bardzo mało. Mi wczoraj jadąc, czekajcie chwilę, muszę się tutaj pięknie włączyć do ruchu. Jeżeli chodzi o wrażenia z trasy, po pierwsze ten samochód jest bardzo miękki, nie prowokuje do żadnej agresywnej jazdy i tak dalej. Ja nie wiem, czy w ogóle przekroczyłem sto czterdzieści. Maciej mówił o wyciszeniu. Jeżeli chodzi o to wyciszenie, no to nawet przy takich prędkościach autostradowych sto czterdzieści, sto dwadzieścia jest dalej super. No ale wracając do meritum, ten samochód w ogóle nie prowokuje do dynamicznej jazdy i wracając sobie właśnie do Warszawy, te sto pięćdziesiąt kilometrów, zresetowałem spalanie i spalanie z tej trasy, gdzie część to lasy, a część to droga ekspresowa, to cztery i osiem dziesiątych litra, częściowo w trybie eko, ale to jest bardzo dow- dobry dowód na to, że tak jak mówi B Y D, w, mierząc, że tak powiem, zasięg tymi parametrami W L T P, można tutaj przejechać ponad tysiąc kilometrów i myślę, że nawet jeżdżąc normalnie w bardziej korzystnych warunkach, normalnie mam na myśli bardziej dynamicznie, To jest jak najbardziej do osiągnięcia, więc tutaj nie ma ściemy. Kolejna fajna rzecz, bo ja ten samochód tak sobie myślałem, do jakiego modelu na rynku można było go porównać, bo do Tesli tak nie bardzo im pasuje i pomyślałem o Toyocie rav cztery. I co jest tutaj lepsze w stosunku do Toyoty rav cztery? Skrzynia biegów. I tak szczerze mówiąc, myślałem, że tutaj są dwa przełożenia, które się zmieniają, bo tego w ogóle nie czuć, jeżeli chodzi, nie ma takiego odczucia z C V T. I zapytałem Macieja, bo nie wiedziałem, czy tutaj jest skrzynia, w której mamy takie fizyczne przełożenie, czy to jest E C V T. No i Maciek mnie zaskoczył, tutaj tak jak w Toyocie jest E C V T, ale w ogóle tego nie czuć. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale jest naprawdę, naprawdę dużo lepiej, jeżeli chodzi o e, wrażenia z jazdy. E, więc jeszcze wracając do parametrów technicznych, bak ma sześćdziesiąt litrów, więc tutaj podsumowując to spalanie i wszystko, jak najbardziej jesteśmy w stanie zrobić tysiąc kilometrów na jednym baku, więc jak w starym, dobrym dieslu. Można sobie pojeździć na strzale, zrobić tysiaka. Ale jeszcze wracając do samego napędu i hybrydy plug-in, ja pamiętam, jak te rozwiązania były wprowadzane przez różne europejskie marki. Ja jeszcze wtedy pracowałem w Renault i Renault Megane, o, policja nie, nie zatrzyma nas, pani siada, bo jest zimno, no i proszę sobie siedzieć. <laughs> e, e, <laughs> e, no właśnie, więc wracając, e, o kurde, po raz kolejny policja, ale niech sobie siedzą w autkach. Ich koledzy mają gorzej, bo siedzą w ciupie. Słuchajcie,
A co to, co to jest ciupa?
ciupa to jest więzienie, nie słyszałeś czegoś takiego?
A, okej, okej, nie. <laughs>
Skurw. Muszę cię nauczyć grypsować. Jeżeli chodzi o napęd plug-in, no to w Europie pamiętam, jak pierwsze marki zaczęły to wprowadzać, pojawiały się pierwsze samochody. Ja wtedy pracowałem w Renault. W Renault Megane Grand Tour to był pierwszy model czwartej generacji, w którym się pojawił ten napęd i tam był silnik jeden sześć wolnossący, który generował dziewięćdziesiąt koni. I silnik elektryczny, w sumie tam moc systemowa była około stu pięćdziesięciu, ale tam była jedna rzecz, która była po prostu, to był knockout. Jak jechaliście sobie w trasę i rozładowaliście ten samochód, to pojawił wam się na konsoli centralnej żółwik i z tych stu pięćdziesięciu czy stu sześćdziesięciu koni mieliście tylko dziewięćdziesiąt z tego silnika spalinowego, który był wolnossący. Ja miałem taką przygodę, że jechałem z Warszawy do Poznania, to się rozładowało, no i wtedy musicie szukać ładowarki i jest max. Ja się wczoraj, siadając w ten samochód i jadąc w dłuższą trasę, widziałem, że bateria to jest tylko około dwadzieścia procent. Zastanawiałem się, czy tutaj będzie tak samo. I tak szczerze mówiąc, nie bardzo miałem czas, bo wiem, że w takich samochodach często jest taki tryb, który nie pozwoli rozładować tej baterii do końca, ale go nie znalazłem. Pewnie jest odpalony, co nie zmienia faktu, że ten samochód na tej trasie, bo w pierwszą stronę, że tak powiem, jechałem szybciej, on się w ogóle nie rozładował. I to jest zajebiste. A nawet jeśli się rozładuje, to tutaj w takim wypadku, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe technicznie, ale w takim wypadku macie silnik turbo, jeden pięć turbo, więc w dalszym ciągu macie jakiś zapas mocy i możecie sobie jechać, więc ta technologia, jeżeli chodzi o pluginy, jest już bardziej zaawansowana, bardziej przemyślana. Ja uważam, że dużo lepszym rozwiązaniem jest ten silnik turbo w połączeniu z silnikami elektrycznymi niż takie rozwiązanie, w którym mamy silnik wolno I do tego silniki elektryczne. Coraz częściej też producenci łączą na przykład hybrydy z skrzyniami stopniowymi, tak jak w nowym Lexusie R X. Tego jeszcze nie testowaliśmy, ale mam nadzieję, że przetestujemy. Także jeżeli chodzi generalnie o rynek motoryzacyjny, jakąś tam drogę do elektromobilności i tak dalej, to ja uważam, że to jest taka najlepsza droga, gdzie hybrydy łączymy z silnikami turbobenzynowymi, dając użytkownikom moc, niższe spalanie i komfort, bezpieczeństwo, to poczucie, że ten samochód się nie rozładuje i że będzie nam fajnie zmieniał biegi, a nie będzie wyjącej skrzyni jak w Toyocie.
Po tym dniu mamy już naprawdę dużą wiedzę odnośnie tego modelu, czyli B Y D Seal U, ponieważ sprawdziliśmy go w różnych wersjach i jednoznacznie mogę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo fajny, bardzo udany samochód, który jest warty uwagi. Więc jeżeli rozważacie zakup takiego suwa, interesuje Was hybryda typu plug-in lub samochód elektryczny, to ja Wam nie mówię, żebyście go kupili, ale zdecydowanie polecam Wam pójść do salonu i sprawdzić, jak to wygląda na żywo. A póki co dziękujemy Wam za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać subskrypcję na kanale, bo filmów będzie więcej z takimi samochodami i nie tylko. Na dziś to tyle. Żegnamy się. Do zobaczenia. Elo.